Dzięki temu filmowi wzniesiesz swoją korespondencję mailową na wyższy poziom oraz zdecydowanie pozbędziesz się kilku wątpliwości, które, jak sądzę, towarzyszą i Tobie. Czy warto? No warto. No zachęcam, naprawdę warto. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne i rozwój osobisty. Przejdźmy od razu do rzeczy. Zacznijmy od początku. Od czego zaczyna się każdy mail? Od powitania. Otóż zdecydowanie nie zaczynamy od witam. Witam można bowiem użyć bez problemu wobec tych, którzy są nam, jeśli chodzi o nasz status, równi, bądź też są poniżej tego statusu. Równi z nami będą na przykład nasi koledzy. Poniżej naszego statusu są jednak nasi podwładni, o ile takich mamy. Powyżej nasi klienci, osoby o statusie po prostu wyższym organicznie. Ktoś może spytać, no ale czemu niby klient ma wyższy status? No ma. Taką mamy kulturę, parafrazując klasyka. A zatem od witam można zacząć do tych, którzy są o naszym statusie, bądź też mają status niższy. Jest jednak taka wyjątkowa sytuacja, kiedy witam można używać no, w zasadzie bez wątpliwości jakichkolwiek. To jest wtedy, kiedy jesteś gospodarzem w swoim mieszkaniu i zapraszasz innych do siebie. Wtedy tak, witam jest usankcjonowane również jeśli chodzi o etykietę. Ta etykieta, jak być może się już zorientowałaś, zorientowałeś, nie jest tylko ograniczona do komunikacji mailowej. Tak jest w ogóle, jeśli chodzi również o spotkanie człowieka na ulicy. O czym warto wtedy pamiętać, to jeśli chcemy oczywiście uczynić zadość tym zasadom, o których mówię, no to nawet jeśli ten ktoś o wyższym statusie zwróci się do nas witam, no to my odpowiadamy dzień dobry. No taka jest zasada, no bo wtedy byłoby to skracanie dystansu. Witam, witam! To tak jakbyśmy na siłę próbowali właśnie coś skrócić. Lepiej tego nie robić. Ludzie mają tutaj w Polsce jeszcze całkiem konserwatywne zapatrywania, wobec tego możemy się narazić po prostu na jakąś taką niechęć zupełnie bez potrzeby. Wróćmy do korespondencji mailowej. Jak zatem zaczynać bezpiecznie? Od dzień dobry. Bądź też w zależności od statusu, od tego, jak zaawansowana jest relacja, szanowni państwo, panie profesorze, panie Wiesławie, Wiesławie, Wieśku, Wiesiu i tak dalej. Drugi błąd dotyczy tego, co się dzieje po powitaniu w następnym wierszu pierwszego akapitu. Jeśli po powitaniu, jakiekolwiek ono jest, powiedzmy, że dzień dobry, Postawiliśmy przecinek, wtedy od nowego wiersza piszemy od małej litery. Nie od wielkiej, od małej litery. Dużą literą można zacząć wtedy, kiedy zwrot powitalny kończy się wykrzyknikiem. Jeśli zatem napiszemy dzień dobry z wykrzyknikiem, no to wówczas zwyczajnie zaczynamy od wielkiej litery. A kolejny błąd, który się często powtarza, to stawianie przecinka po zwrocie pożegnalnym. Jeśli to jest z wyrazami szacunku, jeśli to jest pozdrawiam i stawiamy sobie przecineczek na końcu, to błąd. U nas się po prostu przecinka nie stawia. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to literówki. Spieszymy się, pędzimy, ale przecież kiedy dostajemy korespondencję od kogoś, jest nam chyba trochę przykro, kiedy widzimy, że autor nie zadbał o taką elementarną dbałość związaną z brakiem literówek. To jest tak jak mówienie wyraźne bądź niewyraźne. Kiedy ktoś do nas mówi niewyraźnie, bełkoże tak mówi po prostu, żeby mówić, no to wtedy po prostu słuchamy go mniej uważnie, chociaż na początku być może ta uwaga jest wyższa, no bo chcemy odcyfrować, co autor ma na myśli. Nie chcemy takich rzeczy zarówno w komunikacji tradycyjnej, jak i tej mailowej. Nie chcemy tego, ponieważ to pochłania energię, a my chcemy, żeby to, co piszemy, co mówimy, było ważniejsze od tego, jak zostało dostarczone. A zatem ułatwmy życie. W jaki sposób? Oczywiście jest szereg narzędzi. Jest korektor w Wordzie. Jest takie narzędzie Language Tool. Podlinkuję to w opisie filmu. Natomiast to nie sprawdzi Ci takich błędów jak szanowny pani Wiesławie, pani Romanie. No nie, takich literówek on nie sprawdza. Co to oznacza? To oznacza, że i tak warto poświęcić choćby chwilę na takie przyjrzenie się strategicznym elementom korespondencji, które mogą zaważyć na tym, czy będzie ona miała charakter poważny czy komiczny po prostu. Ostatnia rzecz, na którą zwrócę uwagę, to to, że jeśli chodzi o powitania i zakończenia naszej korespondencji, to nie ma powodu rozpoczynać jej od kolejnego powitania, bądź też kończyć jej od kolejnego zakończenia, wtedy kiedy jest to korespondencja o charakterze ciągłym. No co innego, kiedy ta korespondencja ma ciąg dalszy następnego dnia. Nawet jeśli wydaje się to nieusankcjonowane etykietą, no to całkiem wygląda naturalnie. Takie mam wrażenie osobiście. Natomiast jeśli to jest ten sam dzień, naprawdę nie ma potrzeby zaczynać korespondencji ciągle od Tomku, Tomku, Tomku to, Tomku tamto. To jest po prostu niepotrzebne. Tak samo jak nie ma powodu kończyć za każdym razem przez pozdrawiam. Ponieważ teraz w tym korpoświecie, w firmach ludzie mają stopki gotowe, to tym bardziej nie ma powodu wpisywać tam, że pozdrawiam, bo po prostu w tych stopkach bardzo często jest już informacja, że pozdrawiamy. Co innego, że tam często jest z błędem, tam z tym przecinkiem po pozdrawiam, To nawet mają poważne instytucje. Tak czy siak warto pamiętać o tych 5 rzeczach. Więcej informacji znajdziesz w mojej najnowszej książce Szkoła Retoryki. To jest książka również o tym, jak pisać. Nie tylko o tym, jak mówić, jak rozmawiać, ale i jak pisać, żeby mieć takie poczucie pewności siebie związane z tym, że to, co robię, robię dobrze. Nie sposób się przyczepić do tego, w jaki sposób ja prowadzę korespondencję. Nie narażamy się w ten sposób na jakieś odrzucenie na tle etykiety albo na tle, że komuś się wydaje, że ktoś popełnia jakiś błąd. No, po lekturze tej książki to raczej nie będziesz ty. Podsumujmy zatem. Nie róbmy 5 rzeczy, o których powiedzieliśmy. Po pierwsze, nie zaczynajmy od witam wtedy, kiedy jest to zwrot kierowany do kogoś, kto jest powyżej nas, jeśli chodzi o status. Po drugie, kiedy rozpoczynamy korespondencję, jakkolwiek zaczynamy korespondencję, od jakiegokolwiek zwrotu, to jeśli jest przecinek, no to od nowego wiersza zaczynamy małą literą. Kolejna kwestia, kiedy kończymy korespondencję, nie stawiamy przecinka po zwrocie pożegnalnym. Sprawdźmy literówki, to po czwarte, mamy do tego narzędzia, a w końcu też własną uważność i własną taką czujność, nie zaniedbujmy tego. No i po piąte, nie ma powodu po raz kolejny witać się z kimś, ani po raz kolejny się żegnać tego samego dnia, jeśli korespondencja ma charakter ciągły. Dziękuję za uwagę. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, polub go, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia.